Siema, z tej strony DoMManU, a to jest druga część Wielkiej Księgi Rzeźników FIFA 20. Zasady są jasne i znane od lat, a jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to są one przedstawione w pierwszej części, do której jakby co link znajduje się w opisie. Bez zbędnego gadania przejdźmy więc już do rzeczy, a konkretnie do Ligi Hiszpańskiej, w której tak na poważnie rządził jeden bramkarz, no ale jak już to robił, to nie tylko w La Liga, no ale i od razu w całej grze, bo Ter Stegen dosłownie zjadł całą konkurencję, no i tutaj nie ma o czym dyskutować, ale co też ciekawe, obiema kartami Areoli grano łącznie częściej niż Thibaut Courtois czy Llorisem albo Alissonem, no i właśnie dlatego chcąc nie chcąc znalazł się on tutaj przy absolutnie bezkonkurencyjnym Niemcu. Idąc dalej, sprawa jest bardzo ciekawa, bo pierwszy raz w historii Ultimate Team w lidze hiszpańskiej mieliśmy lepszych piłkarzy defensywnych aniżeli ofensywnych, przy czym ci defensorzy zdominowali nie tylko ligę, ale tak jak Ter Stegen całą grę. Duet Militao-Lenglet niszczył wszystkich na starcie FIFA 20, później ludzie przerzucali się na Varana i kartę Brazylijczyka za Ligę Mistrzów, jeszcze później Ramos dostał kartę za SBC, a Militao wersję flashback i tak dalej, i tak dalej. W każdym momencie życia gry środkowi obrońcy z La Liga byli na jej szczycie, no i tak samo, chociaż ten bardzo popularny Semedo może nie jest lepszy od kilku prawych obrońców z Premier League, to chyba nikt nie ma wątpliwości, że na lewej obronie najlepszy był Mendy, którego zwykłą kartą można było grać aż do totsów, no a nawet i teraz wcale nie jest ona pewnie jakaś tragiczna. Natomiast przechodząc do pomocy, tutaj właśnie robi się nieco tragiczniej. De Jong to zawodnik, który był w mecie przez pierwsze miesiące, po czym dostał kartę Toty, która orała nas na wiosnę, no i w związku z tym swoje on zrobił. Ale jeżeli chodzi o resztę, zarówno środkowych, jak i bocznych pomocników, tutaj są dobre karty, jak Dembele, który długo był tanim rzeźnikiem w dwudziestce, ale patrząc holistycznie nie są to karty tak wybitne jak defensorzy, bo niestety nawet Leo Messi nie zrobił w tym sezonie jakiejś niesamowitej furory i nie niszczył nas tak bardzo jak w niektórych poprzednich edycjach gry, co zresztą ma też przełożenie na atak, bo jeżeli w księdze rzeźników z La Liga znajdują się takie karty i to tylko trzy, no to mówi samo za siebie. Czołowym napastnikiem był Griezmann, który otrzymał także wiele kart specjalnych cieszących się powodzeniem, no ale nigdy nie był to zawodnik, o którym myśleliśmy w kontekście najlepszych kart w całej grze. Przechodząc do Ligi Niemieckiej, tutaj sytuacja jest podobna, z tym, że Neuer nie był aż takim ciemiężycielem jak Ter Stegen. To jest po prostu raczej gość, który był jedynym wyborem w tej lidze i przez to stał na piedestale, z tym, że na szczęście przechodząc do obrońców sprawa wygląda już nieco lepiej. No a ich podstawowym problemem było to, że oni nie rozwijali się na przestrzeni całej gry, bo przecież ten Hernandez czy Akanji to byli topowi stoperzy w pierwszych tygodniach po premierze FIFA 20. Tak samo Mbabu, Schulz czy Roussillon rządzili na bokach obrony przez długie tygodnie, a może nawet miesiące Tylko problem z tym, że ci piłkarze nie dostawali w przyszłości zbyt wielu kart specjalnych, które podtrzymywałyby ich formę, jak miało to miejsce w lidze hiszpańskiej. No i z pewnością głównie przez to chociażby tenże Hernandez wypadł w końcu z gry. No ale nie zmienia to jednak faktu, że swoje FIFA 20 to on zrobił i tak jak inni w tym gronie zasłużył na znalezienie się w Wielkiej Księdze Rzeźników, w której jeżeli chodzi o pomocników, sytuacja wygląda niemalże identycznie. W swoim czasie Delaney, Gnabry czy Coman to byli zawodnicy, po których niezwykle często sięgali gracze, ale no właśnie, z czasem zaczęli oni odstawać od reszty i w związku z tym tuż przed wydaniem Totsów, kiedy spotykaliśmy w meczach online Sancho albo Reusa, raczej nie budzili oni w nas takiego niepokoju jak chociażby Neymar, Atal czy Ben Yedder, więc to są też rzeźnicy przede wszystkim pierwszego cyklu życia gry, w którym rządził także Varane, no bo jeżeli chodzi o tego najlepszego strikera w Bundeslidze na przestrzeni miesięcy, bez wątpienia był nim Haaland ze swoją kartą przyszłej gwiazdy, no bo jeżeli chodzi o Lewandowskiego, to był piłkarz, którym z racji na tempo prędzej bawiono się na SPO, aniżeli na szpicy. Lecz nie zmienia to faktu, że widniejąca tutaj karta Polaka oceniona na 92 niosła całkiem spore zniszczenie i była jego najpopularniejszą z kart, no i nawet patrząc ogólnie, budziła ona całkiem spore zainteresowanie graczy. A przechodząc do piłkarzy z reszty świata, tutaj postanowiłem umieścić 5 najczęściej ogrywanych ikon, no i przez to znalazł się w ogóle chociaż jeden bramkarz, bowiem Van der Sar oceniony na 89 faktycznie był i jest świetny. Pomimo tego, że wiele osób zdobyło tę kartę za swapy, obecnie wciąż kosztuje ona dwa razy tyle co wersja Prime Holendra, no ale też nie jest trudno znaleźć topowego gracza, który dalej uważa, że pomimo wielu totsów tenże Van der Sar jest lepszy nawet od Ter Stegena, no i w sumie taką opinię trudno jest obalić. Natomiast wkraczając w linię obrony, wita nas najpopularniejsza i najczęściej używana karta ikony FIFA 20. Rio Ferdinand wersji Baby, który masowo brany był za swapy, ale nie da się ukryć, że było warto, bo Anglik był grywalny przez co najmniej pół roku i w swoim czasie duet stoperów Ferdinand i Varane w składzie przeciwnika no od razu zwiastował niezłe kłopoty. Z tym, że nieco gorzej było już wśród bocznych obrońców, bo w tym gronie jako cofnięci skrzydłowi nikt nie wnosił do składu takiej jakości jak Rio Ferdinand czy Opara na środku. No ale zamykając ten temat i idąc już do pomocników,
Ożesz ty chuju.
tutaj komentarz jest zbędny, bo wiadomo kto, co, komu, kiedy i gdzie robił, a ja zwrócę za to uwagę na spore grono piłkarzy Ajaxu, którzy wbrew pozorom byli bardzo często używani w FIFA 20, a także na to, że mamy w tym zestawieniu Guardiolę oraz Laurent Blanc, którzy zamykają top 5 najpopularniejszych ikon. Hiszpan był niezły przez pierwsze tygodnie, lecz niestety dość szybko wygasł, no ale jak widać nie stracił na popularności, a Laurent Blanc jest po prostu nieśmiertelny. Nim można było grać aż do samych totsów i to jako czołowym pomocnikiem, choć i pewnie teraz wcale zbytnio nie odstaje on poziomem.
W FIFA 18 nagrałem filmik mówiący o tym, że Laurent Blanc to najlepsza tania ikona, ale nie spodziewałem się jeszcze wtedy, że będzie on tak dobry także w przyszłości. Co do Paulinho, umieściłem go tutaj nieco na wyrost, bo niestety rozegrano nim mało meczów, no i nie była to popularna karta, no ale uwierzcie mi, że to był prawdziwy okrutnik. Natomiast przechodząc do ostatniej strony, proszę sobie wyobrazić, że tym skromnym Malenem z PSV rozegrano więcej meczów niż jakąkolwiek kartą Lewandowskiego czy Atala. No ale faktycznie tanie składy z Ligi Holenderskiej były na pewnym etapie FIFA 20 niezwykle popularne i nieprzypadkowo aż tylu piłkarzy z Eredivisie znalazło się w tej księdze. Więc, no cóż, tak wygląda sytuacja. Przypominam, to nie były moje wybory, to były wybory graczy, którzy ustalili, kim warto grać w FIFA 20. I pytanie, kogo ty, drogi widzu, dorzuciłbyś jeszcze do tej książeczki? Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!